Clare jest żoną Johna od prawie roku, ale ich małżeństwo nie jest małżeństwem z miłości. Kiedy oboje się pobrali, Clare miała już ponad 35 lat i wszyscy jej przyjaciele dokuczali jej. Czy kiedykolwiek wyjdziesz za mąż, Clare? Czy nadal czekasz na księcia z bajki? Ominie cię macierzyństwo i zostaniesz sama, mówiły jej przyjaciółki, a potem rozmawiały o dzieciach i pieluchach, wszystkich rzeczach, które dla Clare były odległe. John, kolega z pracy Clare, wydawał się poważnym i pryncypialnym człowiekiem, przede wszystkim wciąż kawalerem, i kiedy zaczął zalecać się do Clare, ta przyjęła go, jakby to była jej ostatnia szansa. Przecież John był po 40 i miał stałą pracę, nie pił i nie palił. Wydawał się idealny. Jedynym problemem było to, że nadal mieszkał z matką, ale Clare była pewna, że nie będzie to stanowiło większego problemu. John oświadczył się jej po zaledwie 6 miesiącach, więc oboje świętowali kameralny ślub z rodziną pana młodego i kilkoma przyjaciółkami panny młodej. Niedługo potem John wprowadził się do pięknego mieszkania Clare, które jej rodzice zapisali w spadku, a nowożeńcy rozpoczęli wspólne życie. Wszystko wydawało się przebiegać sprawnie. John i Clare byli spokojną parą, która nigdy się nie kłóciła. John był troskliwym mężem i traktował swoją żonę z szacunkiem. Jednak Clare trochę przeszkadzało to, że cały dzień John przebywał poza domem i każdą wolną chwilę spędzał z matką, wracając do domu tylko na noc. Próbowała porozmawiać o tym z Johnem, a on powiedział jej, że jego matka była bardzo samotna, odkąd się wyprowadził. Clare zaproponowała więc, że od czasu do czasu będą razem ją odwiedzać, a nawet pomagać jej w gotowaniu i pracach domowych. Ale mężczyzna nie odpowiadał, więc Clare nie mogła się powstrzymać i zadała pytanie, które męczyło ją od miesięcy. Czy chodzisz do matki potajemnie, bo ona nie chce mnie widzieć? John nie odpowiedział. Po prostu powiedział jej, że nie może prosić go o wybór między nią a jego matką. I na tym rozmowa się zakończyła. Od ślubu minęły miesiące, a Clare przyzwyczaiła się już do nowego życia i nieobecności Johna. Pewnego ranka budzi się i zaczyna się źle czuć, a kilka dni później lekarz potwierdza jej podejrzenia. Jest w ciąży. Podekscytowana Clare pędzi do domu, chcąc przekazać mężowi dobre wieści, ale reakcja Johna jest zniechęcająca. To świetnie, muszę powiedzieć mamie. Mężczyzna jest szczęśliwy, ale przytula żonę, nie całując jej, nie zaczyna z nią rozmawiać o dziecku. Zamiast tego wyjmuje kluczyki do samochodu i idzie do matki, by powiedzieć jej, że zostanie ojcem, zostawiając Clare samą w tym, co powinno być najszczęśliwszym momentem ich małżeństwa.
Ale John nie chce przeżywać tego z nią. Chce podzielić się swoją radością z matką. I tak, patrząc jak odchodzi, Clare widzi, jak rozpadają się wszystkie jej nadzieje i marzenia na przyszłość. Ciąża nie jest łatwa, zwłaszcza że Clare ma ponad 35 lat i jest przy pierwszym dziecku. Cały czas czuje się słaba i zmęczona, a w końcu trafia do szpitala. Na oddziale dzieli przestrzeń z matkami młodszymi i starszymi, kobietami i dziewczynkami, które mają partnerów lub mężów, którzy odwiedzają je z kwiatami i czekoladkami, ale nikt nie odwiedza Clare. John dzwoni do niej raz dziennie, pyta się, jak się czuje, a potem przeprasza, bo jest zbyt zajęty, by ją odwiedzić. Wszyscy inni pytają ją, jak sobie radzi z tą samotnością. Twoje dziecko ma ojca, ty masz męża, dlaczego on się tutaj nie zjawia? Pytają ją. Clare wzrusza ramionami, wmawiając sobie, że jest przyzwyczajona do ciągłych nieobecności Johna, ale w rzeczywistości jest przerażona i czuje się nieswojo. On się nami zaopiekuje, jestem pewna, odpowiada, udając stanowczy ton. Ale im więcej czasu mija, tym trudniej Clare usprawiedliwić tę nieobecność. Ktoś sugeruje, że może John ma inną kobietę, więc Clare odpowiada, że ta druga kobieta to jego matka. Mijają kolejne tygodnie. W tym czasie Clare ma już urodzić. Pewnego dnia dzwoni do Johna, mówiąc mu, że już prawie czas i pytając, czy nie przyszedłby chociaż na poród, i po raz kolejny jest rozczarowana. Czy dowiedzieliście się już, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka? Pyta. Mama i ja nie możemy się doczekać. W tym momencie Clare wymamrotała. Ty i ta twoja matka, prawda? To tylko ty i ta twoja matka. Nigdy nie raczyłeś przyjść do mnie i zapytać, jak się czuję. Nawet nie wiedziałeś, że spodziewam się trojaczków. To dwóch chłopców i dziewczynka. Biegnij i powiedz mamie. Do zobaczenia przy wypisie. Mówi wszystko jednym tchem, po czym szybko odkłada słuchawkę. Niech go szlag trafi i niech szlag trafi jego matkę, mówi, wycierając łzy. Ale teraz już wystarczy. Nie potrzebuję ich. Wychowam swoje dzieci sama. Kilka dni później zaczynają się skurcze i wreszcie po wielu godzinach porodu Clare może wreszcie powitać swoje trzy piękne bliźniaki. Jeszcze dochodzi do siebie, gdy słyszy obok siebie dzwonek telefonu. Słyszałem, że urodziłaś. Gratuluję, mówi. Clare nie odpowiada. Mama i ja zdecydowaliśmy, że najlepszym wyborem dla nas byłoby zatrzymanie tylko jednego dziecka, najlepiej chłopca, a pozostałe oddamy. Trzy to za dużo. Myślę, że się z nami zgodzisz, mówi następnie. Oczy Clare rozszerzają się w zdumieniu.
O czym ty mówisz, John? Mam wybrać dziecko, które najbardziej mi się podoba, a pozostałe dwa zostawić? Czy ty zdajesz sobie sprawę z tego, co mówisz? To nasze dzieci. Jakim ty człowiekiem jesteś? Pyta, podnosząc głos. Zatrzymam je, wszystkie trzy. Wychowam jej sama. Nie potrzebuję ciebie i twojej matki. Nie chcę cię w swoim życiu, a tym bardziej w życiu moich dzieci. Warknęła w końcu, zanim odłożyła słuchawkę i położyła się na poduszce. Jesteś pewna, Clare? Pyta inna matka, która leży w jej sali. Mąż to wciąż mąż, nawet taki. Ale Clare jest bardziej stanowcza niż kiedykolwiek. Nie ma żadnego pożytku z takiego mężczyzny jak John. Kilka dni później Clare i dzieci zostają wypisani ze szpitala i wracają do domu. Zaraz po wyjściu Clare zauważa, że po Johnie nic nie zostało. Zabrał wszystko, ale nie boi się. Lepiej samemu niż z takim ojcem, mówi, głaszcząc swoje maleństwa, zanim zacznie organizować swoje nowe życie. I tak Clare rozpoczyna swoje nowe życie jako matka, pełna szczęśliwych chwil i małych codziennych radości. Jej znajomi, ci, którzy mieli dzieci, pomagają jej jak mogą, dają jej swoje stare wózki czy nosidełka i udzielają fachowych porad. Po kilku tygodniach Clare doskonale zadomawia się w nowej rutynie. Wszystko wydaje się iść dobrze, aż pewnego dnia drzwi wejściowe nagle się otwierają i pojawia się John. Jego oddech cuchnie alkoholem i wydaje się, że może sprawiać wrażenie odważniejszego niż jest. Wow, patrzcie, kto przyszedł. Musisz być pijany, skoro nie boisz się, że mama się dowie, komentuje sarkastycznie Clare. To nie jest śmieszne, odpowiada mężczyzna z grymasem. Przyszedłem zobaczyć się z moimi dziećmi. Nie masz prawa mi tego zabronić. Clare wybucha śmiechem. <laughs> Twoje dzieci? Liczba mnoga? Nagle chcesz mieć wszystkie trzy? Musiałeś pić, żeby znaleźć odwagę, żeby przyjść i zobaczyć je? A, daj spokój. Chcesz je zobaczyć? Dobra, chodźmy je zobaczyć, mówi w końcu, otwierając drzwi do pokoju, w którym w łóżeczku śpi jedno z niemowląt. Więc zdecydowałaś się wziąć tylko jedno? Pyta John. Jego oczy nagle są pełne nadziei. Clare śmieje się. <laughs> Oczywiście, że nie. Pozostała dwójka śpi w moim pokoju. Czy naprawdę myślisz, że zgodziłabym się na zgodę twoją i twojej matki? Nie, dziękuję. Mam wszystkie trzy. Wczoraj rozmawiałam z prawnikiem o rozwodzie. Nie mogę ci zabronić widywania się z dziećmi. Masz rację, ale chcę, żeby sędzia wpisał na piśmie, że ty i twoja matka będziecie się nimi widywać tylko jeden dzień w tygodniu, przez kilka godzin. Sama je wychowam i zaufaj mi, gdy powiem, że zrobię wszystko, by nie wychować ich tak jak ciebie, będą ludźmi, a nie wyrostkami swojej matki.
John patrzy na nią zdezorientowany, ale Clare nie ma zamiaru się teraz zatrzymywać. Wszyscy ludzie kochają swoich rodziców, matkę i ojca, a nasze dzieci również zasługują na to, by nas kochać. Ale w twoim przypadku miłość między matką a synem zamienia się w patologię. Jesteś tylko ty i ona, podczas gdy w rzeczywistości twoja matka jest egoistyczną manipulatorką, która tak zbudowała swoje życie, by opleść słabego syna siecią i uniemożliwić mu poczucie wolności. Teraz wróć do swojej własnej sieci, gdzie jest ci wygodnie, i zostaw nas w spokoju. Bez słowa John odwraca się i kieruje do drzwi, skulony i załamany, jakby nagle postarzał się o 10 lat. Na progu odwraca się, patrzy na żonę oczami zbitego psa i pyta: czy mogę przyjść jutro, jak dzieci się obudzą? Clare wyciąga kartkę papieru, szybko coś na niej pisze i wręcza mu ją. Tego potrzebują nasze dzieci. Kupuj te rzeczy, bądź obecny, pomagaj im, bądź w ich życiu. Mówię ci to jako kobieta, jako była żona. Dopóki nie wypełzniesz spod wpływu matki, dopóki nie poczujesz, że życie mija, nie zrozumiesz, że można żyć. Kiedy John wychodzi i drzwi się zamykają, Clare osuwa się po ścianie i zamyka oczy. Wreszcie jest wolna. Może spotka innego mężczyznę, a może nie. Kto wie. Ale to nie ma znaczenia. Ona już ma najważniejsze osoby w swoim życiu. Właśnie tam, gdzie ich potrzebuje.